Hej, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić serwer Unturned na nowej aktualizacji 3.0. Więc klikamy prawym na Unturned, znaczy na tutaj w Steam, na to tutaj to, <laughs> Jezu. I wchodzimy w P, znaczy nie tutaj, w pliki lokalne i przeglądaj pliki lokalne. Tutaj macie właśnie swoje pliki lokalne. Możecie też dojść, klikając ten komputer, dysk lokalny, D, gry Steam, Steam Apps, Common. Możecie też mieć to na innym dysku, jeśli chcecie. Ja to sobie ustawiłem na D, więc okej. Więc teraz klikamy prawym i klikamy nowy skrót lub po prostu, kurde, co jest? Okej, dobra, coś się zbugowało. No i mamy Unturned, tak, możemy to nazwać, jak chcemy. Na przykład serwer. No i teraz klikamy ponownie i klikamy właściwości, znaczy klikamy na niego prawym, nie lewym, tylko prawym. I tutaj mamy takie coś. Teraz lekka spacja tutaj i komenda. I klikamy po prostu Enter. Teraz już mamy jakby serwer zrobiony. Teraz klikamy po prostu lewym dwa razy i robi się nam taka konsolka. Po chwili musicie, znaczy ja muszę, bo mam komputer z drewna, ale dobra. Po chwili będziecie mogli pisać. Ja na razie nie mogę. <clears throat> Bo mam upośledzony komputer z drewna, który jest z drewna dębowego. No, dobra, chwila. Musi się trochę po prostu, dobra. I teraz wpisujecie shutdown. Ja mam trochę tutaj takie małe, małe, malutkie, ale wszystko wam objaśnię w opisie, tak, co tam macie wpisać. Ok. Dobra. No i teraz jakby serwer tutaj. No, macie nazwę serwera. Możecie go nazwać dowolnie. Ale to trochę wcześniej. Zaraz wam pokażę gdzie. Bo zapomniałem wam to pokazać, przepraszam. Ale gdy macie tą komendę, to tutaj możecie tutaj to usunąć i dać własną nazwę. Ale to przed w ogóle tym włączeniem tej konsoli i shutdownem.
<clears throat> No, ja to robię tak przykładowo, więc nawet nie musiałem wpisywać, znaczy nie musiałem wpisywać, no. I tutaj właśnie, tutaj się wszystko zrobiło, levele, serwer, klikacie serwer i tutaj macie comments, tak. Otwieracie to za pomocą notatnika lub innego programu i wpisujecie name bez dwukropka i wpisujecie nazwę swojego serwera, na przykład serwer YouTube, serwer YouTube i na przykład jeśli chcecie mieć password, to <clears throat> password i na przykład wpisujecie 321. Zapisz. I tutaj macie nawet admin list. Tutaj akurat wpisujecie na przykład Kedi. Nie, sorry. Akurat tego wam nie powiem, bo nie zaglądałem tutaj. Ale dobra, nieważne. I cofacie się. Klikacie. I tutaj, jeśli piszę successful, tam set name to serwer YouTube, successful, set password to 321, to dobrze, ale i teraz macie już zrobiony serwer. Wchodzicie tylko, wystarczy wejść do Unturned, tam connect, wpisać swoje IP Hamachi, password, bo to nie hosted, tylko connect, connect, pamiętajcie. I <clears throat> po prostu kliknąć connect. To was przekierowuje. Jeszcze coś. O, źle kliknąłem. O nie, teraz będzie taka zwieszka, dobra. Wchodzicie jeszcze tutaj i jeśli chcecie dodać mapę, to wpisujecie tak. Ups, sorry. Map. I wpisujecie nazwę, nie wiem, daj Z. Ja mam taką mapę. Dobra. I teraz tak. Jeśli będzie źle, to będzie, no właśnie. Failed to find map, czyli chyba inaczej ją nazwałem, już nie pamiętam, ale dobra, mniejsza. I już kiedy już nie chcecie mieć wyłączony, to po prostu wpisujecie. Mój oczywiście komputer z drewna jest tak z drewna, że ja nie mogę. Wpisujecie shutdown, patrzcie, jak to się wolno wpisuje. No dobra. <clears throat> To wszystko. Na razie.